Witam. Dzisiaj przedstawię najszybszy znany mi sposób instalacji WordPressa. Do tego celu wykorzystałem instalatora znajdującego się na moim hostingu w, w panelu administracyjnym Direct Admin. Przechodzę w takim razie do aplikacji WordPressa. Zaraz go tutaj znajdę. Moment. Są aplikacje. Aplikacja WordPressa, no i całe mnóstwo innych aplikacji. Również można błyskawicznie je zainstalować. Żeby zainstalować WordPressa, klikam na ikonę WordPressa. Klikamy instaluj aplikację. Teraz trzeba wybrać domenę, którą wcześniej zarejestrowaliśmy. Ja do tego celu wykorzystam domenę może tą, albo nie, może tą. edward pardej kropka depar kropka p l. Ścieżkę tutaj skasujemy, nie potrzebujemy ścieżki. Tutaj mamy informację, czy najnowsza wersja, czy jakaś inna. Wybieramy najnowszą, wybieramy język polski. Pozostałe rzeczy nie zmieniamy. Tutaj się pojawia hasło, które wykorzystamy do logowania się, a później zmienimy je na takie, jakie będzie nam łatwiejsze do zapamiętania. Klikamy zainstaluj i czekamy teraz mniej więcej kilka minut. Może u kogoś się zdarzy, że będzie pięć minut czy, czy więcej. Wszystko zależy od szybkości łącza i szybkości przekazywania danych na serwer. Cierpliwie czekamy, aż pliki się wgrają.
Po zakończonej instalacji pojawiają nam się tutaj adres do administrowania blogiem i adres, pod którym możemy zobaczyć naszą gotową stronę, czyli naszego WordPressa. Klikamy w takim razie, żeby zobaczyć, jak, jak nam się udało zrobić stronę. Gotowa strona wygląda w ten sposób. W tej części ekranu obrazy będą się nam zmieniały. Tak to jest akurat ustawione w tym szablonie. Trochę może zmniejszę, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Takie rozwiązanie jest przede wszystkim dla osób, które nie mają wiedzy informatycznej, a chcą zarabiać w internecie. W takiej sytuacji własna wykupiona domena i, i komercyjny hosting są właściwie koniecznością. Takie rozwiązanie daje możliwość zainstalowania no niemal każdej popularnej, każdego popularnego serwisu. W przyszłości będą potrzebne różne rzeczy. Będzie potrzebny sklep internetowy, być może nie wszyscy będą go potrzebować, ale część na pewno będzie potrzebowała. Będzie potrzebna statyczna strona internetowa, będą potrzebne różnorodne aplikacje służące do zarabiania, do zarabiania. Wszystko to, korzystając z komercyjnego hostingu, no załatwia się dosłownie kilkoma kliknięciami myszy. Tak samo jak zrobiłem to na, na blogu, na WordPressie, będziemy mogli to na Joomli czy na jakimkolwiek innym popularnym, na, na jakiejkolwiek innej popularnej aplikacji wykonać. Błyskawicznie, bez żadnej wiedzy informatycznej. Dziękuję.